Jest, mam kurwę. Cały wieczór mnie wkurwiała.
Napiję się. Łyczka. Moim zdaniem w tym budynku siedzi.
Masz czas?
Wróg tam.
Wszyscy są posrani. Zeus jeszcze browarka.
Tak.
A, jeszcze łyczuchna.
Idę do ciebie powoli, bo ciebie nie widzą.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Czy ten ostatni nas wszystkich kurwa rozpierdoli.
No, żeby nie zeszli
Jesteśmy wewnątrz pierścienia. Dobrze.
Nie, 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 nasłuchuj, nasłuchuj. Nie, nie wychylaj.
nad tobą.
Pierwszy zawsze szybciej usłyszysz niż zobaczysz. Musimy sprawdzić, żeby oni trafili na tamtego gościa.
Mhm.
Właśnie sobie. To doradzę, czy słyszę z prawej, czy z lewej.
Nie, ale to wiesz, na słuch to już ten, będziemy słyszeć. Chyba że już w trakcie fightu ktoś z tyłu jest.
Mhm.
Siedzimy tu cicho. Pięknie, jest zajebiście. Siedzimy cicho, nie ruszamy się. Ci z prawej będą musieli się przesunąć.
Bardzo ci.
Teraz są już...
Musimy wejść na tą skałę.
Nie, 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 chwilowe szachy. Nie, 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 wchodź, bo cię zobaczą.
Nie, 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 bo cię mogą właśnie wypatrzyć.
Właśnie chodzi o to, żebyś nie wiedzieli, gdzie jesteśmy i tylko nasłuchujemy.
Zeus, czy strefa się losuje
O, idą. Idą, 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 idą.
tam, gdzie są gracze?
Przyjdą do nas na bank, bo to jest dobra pozycja. Tak. Krosowy ostrzał. Walimy w pierwszego, kładziemy, walimy drugiego.
Dobra.
Tego samego walimy.
Słyszę muchę po lewo.
Teraz cicho, cicho, cicho.
Patrz do góry, patrz do góry.
Spokojnie, cicho.
Mhm.
Przyjdą tu na bank.
Ruszam do akcji.
Leży.
Gdzie są? Kurwa, nie mogę się trafić.
Muszę trochę podładować osłony.
O kurwa,
Przeładowuję. Ładuję osłony.
Wycofka, bo już to jest rzut, żeby się nie obił. Czego mam
10 sekund. Zauważyłem wrogów!
Jeszcze jeden tam został na górze. Dobiłeś wszystkich.
Tak.
Wróg tam!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Niech on tam sobie zostanie, Zeus.
Chwilę, to tylko draśnięcie.
Tak, on ma gorzej, on ma gorzej. Wy jesteście bliżej strefy.
Nie mam ciężkiej amunicji w ogóle.
Chodź tu na górę, tutaj jest.
Chyba nie ma jak tam wejść już. Może?
Rzucę ci trampolinę, gdzie jesteś?
Rzuć mu trampolinę, rzuć mu trampolinę.
Katapultuję się!
O, kurwa, wszedłem za...
Muszę się trochę połapać.
Weź się leć jakoś.
Ale gdzie...
Ale cię zjadło natychmiastowo.
No, gdzie jest ten? Nie wezmę teraz.
Gdzieś tu.
To.
Gdzieś tu, oni tam się chowają. Oni muszą przyjść, bo oni mają gorzej. Macie high ground. Prawa, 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 prawa. Czy to Zeus?
Nie no, to Zeus.
Prawa, to prawa, nie, to prawa.
Ty, ale
Niemożliwe, tam nie.
Zeus, nie hałasuj.
teraz ciszej bądźcie, nie gadajcie, trzeba słuchać.
Jeszcze minuta. Pierścień niedaleko.
Nie mówcie lewa, prawa, tylko słuchajcie, my usłyszymy.
Granaty na dół.
Idą, idą, idą.
O kurwa, spadłem.
Tam jest gościu, chodź, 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 idziemy do niego.
Chodź, ty z jednej, ja z drugiej.
Idziemy do niego. Z góry go zjedziemy. Poczekaj, poczekaj, aż się skończy mu dym.
Macie ostatni team do zabicia.
No tak, to jest jeden gość.
Jeden gościu, no.
Dym się skończy i go ciśniemy. To... Nie
Zauważyli mnie.
Nie ma go tutaj.
zauważył.
Tylko ostrożnie. Żyli do bólu.
Jest.
No,
Pięknie.
GG, man.
on się tu czaił ewidentnie.
On miał celownik przez mgłę, bo mnie widział, już strzelał do mnie, zanim jego zobaczyłem.
Pięknie.
Jesteście czempionami Apex.
Ale widzieliście wczekanie? Wiedziałem, że tam będą szli, bo to jest najlepsze miejsce do przejścia.
<laughs>
<laughs> Zaskoczenie. Goście się spanikowali, byli we trzech.
Brawo, brawo.
Piękna sprawa, no.
Halo, halo.